Witaj, Pawle.
Witam serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie do stacji A T V i możliwość e, opowiedzenia, co u mnie słychać.
No właśnie, Pawle, jak wygląda obecnie promocja Twojej najnowszej książki? Byliśmy ostatnio u Ciebie na premierze danej pozycji wydawniczej, którą widzowie mogą tuż obok nas podziwiać. I, i powiedz, jak obecnie wygląda właśnie sprzedaż danej książki.
Najnowszy bym powiedział bardziej debiutancki, bo to cały czas jest pierwsza książka, e, mimo tego, że dwie kolejne już mam napisane. E, jak się rozwija, rozwija sprzedaż? Rzeczywiście ten moment premiery był takim e, trochę impulsem, który spowodował, że ten wzrost sprzedaży był e, fajniejszy niż, niż, niż wcześniej. E, I cały czas ta sprzedaż, powiedzmy, utrzymuje się na jakimś, e, powiedzmy, tym samym poziomie, mniej więcej się to utrzymuje. Ja cały czas walczę tak naprawdę o to, aby ta książka wyszła o kolejne media społecznościowe, kolejne jakby miejsca, gdzie mogłaby się pokazać. A w ostatnim czasie odkryłem TikToka i jakby film z premiery stał się jakimś tam wiralem, który jest udostępniany i nagrywany do tego kolejne, kolejne story, więc odkryłem, że jest nowe narzędzie, gdzie można, gdzie można zobaczyć, pokazać książkę. Natomiast na ten moment, powiedzmy, ta książka żyje już swoim życiem, kolejnymi rekomendacjami, które napędzają jakby kolejnych czytelników. Ja w tym momencie koncentruję się na tym, aby wydać drugą część, która, tak jak mówię, jest już napisana.
No właśnie, wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, bo chciałem dowiedzieć się, czy druga i trzecia książka, którą napisałeś, czy to jest kontynuacja właśnie tej twojej debiutanckiej książki.
Druga książka jest kontynuacją, jest dopięciem rozpoczętych wątków w tej książce. Myślę, że dla czytelników, którzy przeczytali Mozikara, będzie to ciekawe doświadczenie, bo no nie mogę zdradzać, o czym jest, natomiast jakby mimo tego, że ona jest kontynuacją, jest zupełnie inną historią. E, bo e, też powiedziałem coś takiego, że w tej książce rozpocząłem tyle wątków i tyle bohaterów, którzy no, żyją dalej i jakby ich, ich, ich świat się dalej rozwija, więc no, szkoda by było nie, nie opowiedzieć dalej tej historii. E, Natomiast powiedziałem też coś takiego, że w drugiej książce właściwie dopiąłem wszystkie e, wątki e, przy zakończeniu, więc prawdopodobnie nie będzie trzeciej części. Trzecia książka jest zupełnie inną historią, jest też o zupełnie innej tematyce, odchodzę od tej tematyki, jest też innym klimatem książki, bo jest czymś w stylu komedii romantycznej. A główną bohaterką jest kobieta, która walczy o wydanie książki swoją drogą.
Więc ta trzecia książka jest zupełnie inna. I jeśli powstanie coś na bazie Mostu Ikara w, kolej, w kolejnych moich książkach, to prawdopodobnie będzie to coś na rodzaju spin-offu, czyli opowiedzenie trochę innej historii z elementami a, tego, co działo się w pierwszej i drugiej części. Natomiast na ten moment druga część, czyli Cudze życie, jest y, zakończeniem już te, te, tego, czego rozpocząłem w Moście Ikara.
Czy dotychczas ty zwracałeś się do poszczególnych wydawnictw, a w kontekście nawiązania współpracy, a może to lub inne wydawnictwo chciałoby wydać, czy to kontynuację właśnie tą drugą, drugą część danej książki Most Ikara, albo chociażby ta trzecia książka, która jest napisana, wiele wydawnictw, wydawnictw w Warszawie chętnie, podejrzewam, podjęłoby współpracę z tobą.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o aktualnego wydawcę, to otrzymałem propozycję wydania drugiej części. W tym momencie ja niekoniecznie chcę się spieszyć, jak mam być szczery, i powiedziałem coś takiego, że nie wydam drugiej książki, dopóki nie znajdę wydawcy, który będzie mieć realny pomysł na promocję i będzie mieć realne, będę mieć realne wsparcie w, w tym, aby książka dotarła do czytelników. Ja tego nie ukrywam, że ja w przypadku Mostu Ikara zainwestowałem bardzo dużo i czasu, i nerwów, i też środków finansowych, bo promocję przeprowadziłem praktycznie samodzielnie. W przypadku drugiej książki nie chcę tego robić sam. Więc w tym momencie chcę zbierać oferty i znaleźć takiego wydawcę, który będzie mieć realny pomysł i realnie będzie chciał się zaangażować w działania promocyjne. Stąd też jakby czytelnicy nadal czekają na, na, na tą kolejną część, bo tak jak mówię, ja nie chcę tego robić samodzielnie i zbieram w tym momencie takie oferty, które będą najbardziej odpowiadać temu, jak, temu, jak chciałbym poprowadzić działania promocyjne.
Jak byliśmy na twoim spotkaniu autorskim właśnie w czasie premiery twojej debiutanckiej książki, właśnie powiedziałeś, że poznało, poznałeś właśnie to środowisko, że nie jest tak łatwo, jeżeli chodzi o promocję w Warszawie i faktycznie znam wielu pisarzy, którzy mają ten sam problem co i ty, że wydają, piszą przepiękne książki, ale jednak wydawnictwa nie zajmują się właśnie tą promocją tychże książek, że pisarz musi sam organizować cały czas te spotkania z czytelnikami, wieczory autorskie i oczywiście dalsze promocje i dalsza sprzedaż.
To znaczy, przyznam szczerze, że problem moim zdaniem nie leży nawet u wydawcy, co niestety w mediach. I tutaj e, akurat e, bardzo się cieszę, że jesteście taką, e, powiedzmy, telewizją, która, e, telewizją internetową, która angażuje się w możliwość przedstawienia nowych twórców. To jest bardzo fajne, bo niestety w mediach w Polsce jest takie poczucie, że raczej promuje się tych już wypromowanych. Więc prawdopodobnie dlatego też wydawca, wydawcy nie angażują się w działania promocyjne, ponieważ to media nie podchwytują tego tematu. Więc tak naprawdę trochę problem polega na tym, że Dobrze by było, gdyby media miały takie poczucie, że chcą odkrywać nowe rzeczy, a nie podtrzymywać te, te, te rzeczy, które są już odkryte. Bo trochę tak niestety większość mediów działa, że promuje się tych, którzy już są wypromowani, a ten, który ma być wypromowany, musi najpierw zrobić to sam.
No, nie ma co ukrywać, jednak tutaj każdy patrzy na to, czy na danym artyście, na, da na danym pisarzu, na danej pozycji wydawniczej, czy da się zarobić, czy nie. Tak samo tutaj media biorą pod uwagę, chociaż jedne media promują i zarazem młodych artystów, i zarazem tych bardziej uznanych. A powiedz, co u ciebie było e, oprócz wydania książki, co jeszcze wydarzyło się w twoim życiu? Z tego co wiem, w trzech różnych teledyskach wystąpiłeś w ostatnich miesiącach.
Rzeczywiście ten ostatni rok, gdybym miał powiedzieć, co było największym chyba taką zaletą wydania książki, to fakt tego, że dzięki niej miałem możliwość poznania bardzo dużo ciekawych osób i bardzo fajnych artystów, bardzo zdolnych artystów z różnego środowiska, bo ze świata pisarskiego to swoją drogą, dzięki temu, że rozmawiam z osobami, które też wydawały książki, czy to u mojego wydawcy, czy też gdzieś indziej. Natomiast jakby w momencie wydania tej książki też poznałem bardzo dużo osób ze świata artystycznego, mam na myśli ze świata muzyki. Między innymi Nicka Sinclaira, z którym udałem, udało mi się porozumieć, nawiązać kontakt. Podobna sytuacja była też z Sylwią Nowak czy z Dagą, która wystąpiła na mojej premierze w swoim autorskim repertuarze. I dzięki tym znajomościom otrzymałem taką propozycję, czy chciałbyś się pojawić w moim teledysku, ponieważ nagrywamy taki, taki teledysk, gdzie chcemy przedstawić różne osoby. Tak było zarówno w przypadku Nika, Sylwii, czy też Dagi. No i ja tego nie... Po pierwsze jakby dla mnie to była ogromna przyjemność, to, że mogę się e, wziąć udział w takim wydarzeniu. Zwłaszcza, że jako dziecko zawsze marzyłem, żeby być aktorem, więc takie pojawienie, pojawienie się na planie zdjęciowym, czy to teledysku było dla mnie raczej przyjemnością niż obowiązkiem. Druga sprawa jest też taka, że ja bardzo chętnie wspieram artystów i uważam, że świat artystyczny powinien tak działać, że ludzie się wspierają między sobą. Dlatego jeśli otrzymałem propozycję, żeby wzięcia udziału i pojawienie się na planie zdjęciowym teledysku nawet w małej roli, to zrobiłem to z ogromną przyjemnością. I tak też się złożyło, że rzeczywiście ten ostatni rok e, sprawił, że pojawiłem się na trzech różnych planach. E, Dwa już miały swoją premierę, ten trzeci prawdopodobnie niedługo się pojawi w okolicach karnawału, więc, więc e, gdzieś jeszcze tam się pojawię w takiej innej roli niż, e, niż jako pisarz książek.
A co, co u ciebie było na początku? Pisanie książek czy chęć zostania aktorem? Ponieważ ty już od, z tego co wiem, już od tych małych, od najmniejszych lat marzyłeś być, być aktorem. Natomiast kiedy właśnie ten dar pisania był? Wcześniej czy później?
To znaczy tutaj trudno mówić o aktorstwie <laughs> jakimkolwiek, bo ja byłem małym dzieckiem po prostu i to jest taka rozmowa z dzieciakiem, kim chcesz zostać, chcę zostać aktorem.
Non-stop organizowałem jakieś teatry, jakieś generalnie występy i tego rodzaju rzeczy. Natomiast było to absolutnie marzenie z dzieciństwa, które, które prawdopodobnie e, gdybym wykorzystał marzenia z dzieciństwa po to, aby realizować się w dorosłym życiu, to być może miałbym dzisiaj na to szansę. Natomiast studia aktorskie wymagają bardzo dużego poświęcenia i właściwie zaangażowania się w pełni w, w edukację w tym kierunku. I, i to od no, młodzieżowych lat praktycznie, tak? Ja jak miałem osiemnaście lat, to wyprowadziłem się z domu, w, bo stałem się samodzielny i musiałem się utrzymywać, więc no, nie było możliwości, żebym poświęcił się studio, studiom zamiast pracy. Mm, więc absolutnie jest to jakieś tam marzenie niezrealizowane i które po prostu chyba tam zostanie mi w sercu. Sama kariera pisarska też nie wzięła się z tego, że ja wymyśliłem sobie nagle, że będę pisarzem, ponieważ ja mam zupełnie inny zawód, z którego się utrzymuję. Ja po prostu ukończyłem dziennikarstwo, zacząłem pisać bloga dla siebie, a książkę napisałem, bo chciałem się rozliczyć z przeszłością i miała być tylko moją terapią, o czym już nieraz mówiłem. A w chwili, kiedy powstała jej duża część, moja przyjaciółka mnie namówiła do tego: Paweł, spróbuj to wydać. Więc ja dziś nawet boję się nazwać siebie pisarzem, bo, bo jakby cały czas mówię, że ja pracuję na to miano. Raczej nadal identyfikuję się jako bloger, a nie, a nie jako pisarz. Być może jeśli w moim życiu uda się opublikować drugą, trzecią książkę, a ja pozyskam tak szerokie grono czytelników, odważę się, żeby nazwać pisarzem. Na ten moment ja jestem <laughs> zwyczajnym chłopakiem przede wszystkim.
A przypomnij, na jakiej uczelni skończyłeś dziennikarstwo oraz dlaczego nie poszedłeś właśnie w kierunku zawodowego dziennikarstwa.
Ja przede wszystkim jakby pierwsze studia, które ukończyłem, były studiami socjologicznymi z doradztwa zawodowego i dziś powiedzmy pracuję w zawodzie. Studia magisterskie ukończyłem na Uniwersytecie Warszawskim właśnie na kierunku dziennikarstwa ze specjalnością telewizyjną na marginesie. Dlaczego nie zostałem dziennikarzem? Trochę z tych samych powodów, dla którego nie zostałem aktorem. Niestety zawód dziennikarza wiąże się trochę z tym, że trzeba swoje odrobić. Trzeba odrobić praktyki, trzeba odrobić staże i trzeba się temu trochę poświęcić, i, a w tym samym czasie trzeba się z czegoś utrzymywać. Ja niestety, jak już, powtór- już powiedziałem, od dawna utrzymuję się zupełnie samodzielnie, więc mam <laughs> kredyt na mieszkanie. Więc chociażby dlatego no nie mogłem się cofnąć do poziomu tych, tych, tych początkują, początkujących dziennikarzy, bo jakby no musiałem utrzymywać pewien, pewien standard życia, który już sobie wypracowałem, dlatego też nie zostałem oficjalnie dziennikarzem e, tą drogą e, praktyk i budowania swojej ścieżki kariery.
No, nie ma co ukrywać, w wielu stacjach przez kilka lat nawet nieodpłatnie się pracuje, aby właśnie zdobyć ten staż, aby móc w przyszłości być zatrudnionym na to lub inne stanowisko właśnie prezenterskie, czy prezentera telewizyjnego, czy, report- czy dziennikarza, czy reportera.
Dokładnie tak i ja bardzo absolutnie szanuję takich dziennikarzy. Zresztą e, z moich studiów znam takie osoby, które przez, e, wypracowały sobie tą ścieżkę kariery, e, przez różnego rodzaju, tak jak powiedziałeś, nawet darmowe staże i dziś są dziennikarzami na pełną parę. Natomiast oni mieli tą możliwość, że mogli się poświęcić tem, tej, tej drodze. Ja w żaden sposób nie <laughs> oczekuję współczucia, po prostu nie mogłem sobie na to pozwolić. Musiałem już poprowadzić swoją drogę na tyle stabilnie, że nie mogłem się cofnąć do tego poziomu początkującego, więc kariera tak się potoczyła. Ale może to wcale nie źle. Może jakby mogłem dzięki temu rozwijać to, co, co sprawiało mi przyjemność. Mam na myśli e, karierę blogerską czy też influencerską. To z kolei doprowadziło mnie do tego, że zechciałem napisać książkę i to też sprawiło, że piszę kolejne. Więc, więc myślę, że może to wcale nie było takie złe.
A jakie masz plany zawodowe na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, który dopiero co się rozpoczął?
To znaczy na pewno, tak jak powiedziałem, bardzo chciałbym e, wydać obie książki. Na pewno bym chciał, żeby, powiedzmy, nie spieszę się za bardzo z, z tym, tak jak powiedziałem, natomiast to nie zmienia faktu, że w tym roku chciałbym wydać obie książki. E, mam nadzieję, że jestem blisko ku temu, bo, bo te rozmowy, które rozpocząłem, no mam nadzieję, że dobrze wróżą. Tak, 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 na, na tym się zatrzymajmy. Natomiast drugim e, takim celem, nie wiem, czy to jest cel na ten rok, natomiast na pewno cel, który, który chciałbym zrealizować, jest ekranizacja Mostu Ikara. Ja zresztą też napisałem tam w takiej notce o sobie, że ekranizacja jest moim marzeniem, żeby udało się zrealizować. Absolutnie na ten temat nie mogę powiedzieć nic, natomiast mogę powiedzieć, że rozmowy, aby do tego doszło, też prowadzę. A na ile uda się to zrobić, nie wiem. Na ile jest to też możliwe i na ile uda się pozyskać przede wszystkim środki, bo film też wiąże się z ogromnym budżetem i to znacznie większym niż na książkę. Natomiast no, bardzo chciałbym to zrobić i także, tak jak powiedziałem, nie mogę na ten temat na pewno jeszcze niczego powiedzieć konkretnego, ale mogę powiedzieć to, że, że chciałbym to zrobić i, i, i próbuję. I staram się rozmawiać z różnymi ludźmi z tego obszaru, zainteresować ich tematem. A czy ich zainteresuje, to się okaże. <laughs> Ale na pewno, na pewno, na pewno o to walczę i, i, i staram się e, popchnąć ten temat w takim kierunku.
A najwięcej czasu na co dzień spędzasz w Warszawie czy w innych miastach? Bo w ostatnim czasie tak podróżujesz po całym kraju. Gdzie tak na większość, większość czasu swojego spędzasz?
Znaczy ja absolutnie mieszkam w Warszawie jakby i tu jest moje miejsce i absolutnie chcę tutaj mieszkać. Ja bardzo dużo podróżuję, ponieważ to, ja kiedyś powiedziałem, prawdopodobnie mój szef jak to usłyszy, to będę mieć z nim rozmowę, ale powiedziałem, że ja pracuję tylko dla urlopu, <laughs> więc, więc rzeczywiście ja bardzo lubię podróżować i to po, po różnych miejscach i staram się to robić na, na ile to pozwala mi na to budżet i możliwości. Ale bardzo lubię odkrywać świat. Ja powiedziałem, że chciałbym zwiedzić cały świat, ale mieszkać w Warszawie. Więc to jest zdecydowanie moje miejsce na ziemi. No i nie, nie zamierzam się stąd ruszać na dłuższy czas, więc na co dzień jestem absolutnie w Warszawie, tutaj też pracuję, więc, więc tutaj, tutaj jest moje miejsce, na pewno.
Co nowego przeczytamy na Twoim blogu? Ostatnio dość dużo publikacji właśnie przygotowujesz na ten swój prywatny blog, natomiast co masz w zanadrzu? O czym, co nowego dowiemy się u Ciebie z, z Twojej strony?
Przyznam szczerze, że ten blog trochę ewoluował, bo ja zacząłem go od tego, w czym czułem się dobrze, czyli w jakichś stylizacjach, zwłaszcza że sama idea bloga była bardzo ciekawa, bo a ja mm, zawsze chciałem odnajdywać jakieś... Blogi generalnie mają to do siebie, że ludzie je czytają, ale z, modowe przynajmniej, ale zazwyczaj nie stać ich na to, żeby kupić te rzeczy, które tam się pojawiają. A ja chciałem poprowadzić go zupełnie inaczej. Ja chciałem napisać blog, y, który byłby dostępny dla wszystkich, a, i znajdywać jakieś perełki na AliExpress, które bardzo fajnie wyglądają, ale kosztują grosze tak naprawdę. I taka była moja idea, żeby prowadzić blog inaczej. On z czasem bardzo ewoluował, bo ja jakby w którymś momencie zacząłem wykorzystywać to, że czytam bardzo dużo i zacząłem tam przedstawiać recenzje książek, które otrzymywałem od, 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 od wydawcy. Potem ewoluował znowu w kierunku filmu, bo film to jest moja absolutna pasja i w kinie jestem przynajmniej trzy razy w tygodniu. Więc zacząłem pisać kolejne recenzje filmowe okiem laika, a nie jako doświadczony, powiedzmy, recenzent. A, a w ostatnim czasie odkryłem e, trzecią rzecz, która okazała się najbardziej e, czyta- e, poczytna dla, dla moich odbiorców, czyli takie porady trochę coachingowe, a, które e, sam staram się wdrożać, wdrażać w swoje życie, no i przelewać to na papier. I zauważyłem, że to chyba naj-, cieszy się największym zainteresowaniem moich czytelników, że oni rzeczywiście najchętniej sięgają po te artykuły.
A czy jest jakiś program telewizyjny, w którym Ty chciałbyś wystąpić? Czy to jako uczestnik, czy jako bohater danego odcinka?
E, doświadczenie moje i obserwacja mediów e, sugerują, że występ w jakimkolwiek programie, który dochodzi do e, telewizji, powiedzmy masowej, e, bardzo ułatwia działania promocyjne, więc e, pewnie dla mojej kariery byłoby to dobrym, dobrym ruchem. Mało tego, ja dostałem propozycję udziału w kilku programach, między innymi w Prince Charmingu, gdzie ostatecznie nie, nie, no jak wiesz, nie pojawiłem się, więc jakby e, A, zostawmy to.
A dlaczego?
<laughs> Natomiast jest program absolutnie, w którym chciałbym wystąpić. Eee, to jest zabawne, bo e, no, nie wystąpię w programie Twoja twarz brzmi znajomo, chociaż ja jestem przekonany, że świetnie śpiewam jakby, ale to tylko ja jestem tak przekonany. Natomiast przyznam szczerze, że jest program, w którym chciałem przystąpić z czystych powodów takich, powiedzmy, edukacyjnych. Ja z przyjemnością wystąpiłbym w Tańcu z Gwiazdami, także jak znasz tam kogoś, to, to wysyłaj do mnie. I z jakiego powodu? Nawet nie chodzi o działania promocyjne. Ja po prostu uczyłem się tańca towarzyskiego, to znaczy podejmowałem próbę uczenia się pięciokrotnie. I za każdym razem z jakiegoś powodu nie ukończałem tego kursu, albo wypadła mi partnerka, albo e, kurs się zakończył, albo nie było odpowiedniej grupy. Ja absolutnie chciałbym nauczyć się tańczyć. Także <laughs> naprawdę, jeśli e, jest możliwość występu w Tańcu z Gwiazdami, to ja tam jutro się zgłaszam, naprawdę. <laughs> Z przyjemnością.
A jakbyś dostał propozycję zagrania e, w którymś z filmów fabularnych, e, e, jako, nie wiem, pierwszoplanowy albo drugoplanowy aktor, co ty na to?
E, Byłoby to dla mnie duże wyzwanie. Absolutnie jakby też e, wolałbym, żeby ktoś sam ocenił, czy ja rzeczywiście mam ku temu predyspozycję, aby, aby pojawić się w takiej roli. To jest duża rola. Ja bym na pewno e, chętnie podjął takiego wyzwania i włożyłbym całe serce swoje w taką, w taką, w taką e, możliwość, bo no tak jak powiedziałem, to było moje marzenie. Natomiast e, nie chciałbym dostać takiej roli na przykład, e, nie chcę powiedzieć po znajomości, ale dlatego, bo na przykład, nie wiem, odpowiadam wizerunkowi danej postaci. Bardziej chciałbym, żeby ktoś rzeczywiście ocenił, okej, naprawdę masz talent, spróbujmy, bo, bo to fajnie pójdzie. Nie chciałbym dostać roli na zasadzie dajmy mu rolę, bo po prostu ktoś go kojarzy. Bardziej z powodu tego, że rzeczywiście ktoś by uznał, naprawdę nadajesz się, pasujesz do tego i spróbujmy. Ale z przyjemnością. Bardzo bym chciał spróbować takiego wyzwania, na pewno.
I na samo zakończenie, osoby zainteresowane nabyciem e, twojej debiutanckiej książki Most i Kara, w jaki sposób mogą i gdzie nabyć tę książkę?
Y, Most i Kara w tym momencie jest y, absolutnie dostępny chyba we wszystkich już księgarniach internetowych, y, bo nawet, nawet ostatnio zauważyłem, że pojawiła się na Amazonie, więc, y, więc nawet osoby mm, polskojęzyczne, ale nie mieszkające w Polsce też mają możliwość zakupienia tą książkę, więc ja gorąco zachęcam. E, mam nadzieję, że, że przypadnie wielu osobom do gustu i będę mógł podyskutować. Ja jestem bardzo otwarty na czytelników i za każdym razem, kiedy otrzymuję jakiś komunikat na jakikolwiek sposób komunikacji, czy to na Instagramie, czy na innych mediach społecznościowych z informacją, że ktoś przeczytał, że czyta, to z przyjemnością nawiązuję rozmowę z taką osobą. Więc zachęcam gorąco, zachęcam też do kontaktu ze mną, na pewno z przyjemnością podyskutuję. Nawet jeśli komuś nie przypadnie do gustu, to też z przyjemnością podyskutuję na ten temat.